Marek Kazana, muzyk, a w tej chwili wykładowca Małej Akademii Jazzu w Gorzowie Wielkopolskim.
Proszę powiedzieć, jak to jest opowiadać dzieciakom z gimnazjum, którzy na co dzień mają kontakt z taką muzyką, powiedzmy, mniej ambitną, o jazzie, o muzyce z historią, o muzyce, którą tworzą ludzie z pasją i tak dalej. Jak to jest? Dzieciaki słuchają? Interesuje ich to?
Różnie z tym bywa, ale to już nasza wykładowców rola, żeby ich zainteresować. Założeniem Małej Akademii Jazzu jest to, żeby pokazać nie tylko gimnazjalistom, bo to jest program przeznaczony dla szkół i podstawowych, i gimnazjów, i liceów. Bywało także, że i studenci brali udział w Małej Akademii Jazzu. Więc tu chodzi o to, żeby zainteresować. A kolejnym założeniem Małej Akademii Jazzu jest to, żeby pokazać słuchaczom, że nie taki jazz straszny, jak go malują. Istnieją różne rodzaje jazzu i zakładamy, że praktycznie każdy mógłby znaleźć coś dla siebie. Mało tego, wielu ludzi słucha utworów, które im się podobają, nie wiedząc, że to jazz.
Że to jazz. Uczestniczy pan w tych zajęciach jako wykładowca od 21 lat, tak?
Tak, XXI rok.
I coś się zmieniło przez ten czas, jeśli chodzi o podejście młodych ludzi do tej muzyki?
Nie zmieniło się, bo nie musiało się zmieniać. Było cały czas dobrze. Było cały czas dobrze. No w tej chwili na pewno dzieciaki mają większy dostęp do muzyki niż kiedyś, ale jeżeli chodzi o wrażliwość, odbiór, zainteresowanie, bądź też przeszkadzanie w zajęciach, cały czas jest to na tym samym poziomie.
Daje frajdę takie coś, takie uczenie dzieciaków muzyki?
Oczywiście, że tak. Cały czas powtarzam, że nie po to zostałem muzykiem, żeby rano wstawać, ale z powodu Małej Akademii Jazzu zajęcia zaczynają się o godzinie 8, więc muszę wstawać przed 7, co nie boli. Wbrew pozorom nie boli, ponieważ warto. No ale to jest takich 10 dni w roku. Więcej na pewno nie mógłbym wytrzymać.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.